Co Perła teraz będzie miał?
Badanie oczka.
Badanie oczka.
Autobus, piona, gwiazda, trójkąt,
Ko.
Ko,
Ło. Koło.
Koło, Kółko.
Kółko.
Pokażesz? O, handsome. Henio był dzisiaj na pierwszej wizycie okulistycznej w swoim życiu. Tak naprawdę taką pierwszą wizytę sprawdzającą powinno się zrobić po trzecim roku życia, ale wiecie, jak to jest, jak dziecko nie manifestuje żadnych problemów z oczami, a tempo życia jest jakie jest, to tak przekładaliśmy, przekładaliśmy. Szczególnie, że zależało nam, żeby trafił do tej specjalistki. Więc w końcu właśnie po świętach, a między kolejnymi świętami udało nam się taki termin znaleźć i Henryk jest po swojej wizycie. Naprawdę był dzielny, naprawdę był bardzo mądry. Czy tata jest dumny z syna?
Bardzo, bardzo. To jak zawsze jestem dumny z Henia, ale teraz podwójnie.
Bardzo pięknie się zachowywał, a przy okazji Staś dobrał sobie okulary, bo studenckie życie ewidentnie przynosi, <laughs> dało mu w kości, przyniosło osłabienie wzroku.
Dało mu w kość.
Ale już wszyscy wszystko wiemy i to, co najważniejsze, czujemy się spokojniejsi i czujemy, że taki ważny element życia został sprawdzony.